Halo, halo, dzień dobry moi kochani. Tematem dzisiejszego naszego filmu będą kwiaty i będzie to, co do nas mówią kwiaty. Jak widzicie, w naturze za dużo kwiatów już nie ma, szczerze mówiąc nie ma ich wcale, więc nagram sobie ten film z zacisza mojego domu przy pięknym bukiecie, który dostałam wczoraj na koncercie, ale Was chciałam tylko powitać w naturze razem z Dolarkiem, który tam idzie, ale on jest daleko jak zwykle, bo chodzi własnymi ścieżkami. I tylko przypomnieć Wam o webinarze z hydrolatów, który odbędzie się 20 grudnia o godzinie 20. Jeżeli ktoś jest z Was zainteresowany tematem hydrolatów, bo hydrolaty stały się ostatnio takie modne i ja powiem Wam, czy to jest tylko chwyt marketingowy, czy one są faktycznie takie cenne, co dokładnie się w nich znajduje, jak się je pozyskuje, jak my możemy pozyskać hydrolat w warunkach domowych, do czego możemy go wykorzystać, jakie właściwości ma hydrolat. Powiem o tym, co z niego zrobić, podam przepis, a na co to teraz nie zdradzę. <clears throat> Oraz powiem, jak można go zakonserwować, niezawodny sposób na zakonserwowanie hydrolatu, bo to jest zawsze też problem. Oraz w drugiej części odpowiem na wszystkie Wasze pytania i rozwieję wszystkie Wasze wątpliwości. Więc jeżeli jesteście zaciekawieni tym webinarem i chcecie wziąć w nim udział, to zapraszam, w zakładce społeczność na kanale jest informacja, a Wy piszcie do mnie na adres tociziółko@gmail.com i po prostu powiedzcie, że jesteście zainteresowani i będziemy w ten sposób w kontakcie. To ja zapraszam Was na film o kwiatach. Dzień dobry. Kukam sobie tutaj do Was pomiędzy Gwiazdy Betlejemskiej, czyli poinsecji, a pięknego bukietu, który dostałam wczoraj na koncercie. A dlaczego tak pomiędzy kwiatami? Andrzejkowe wróżby są już dawno za nami, ale ja natrafiłam ostatnio na artykuł dotyczący właśnie wróżb kwiatowych i tak mnie zaciekawił, że postanowiłam, że zrobię dla Was o tym taki film, bo przecież kwiaty, ich ilość, ich kolory, ich rodzaj, może teraz już mniej, ale kiedyś bardzo dużo mówiły. Mówiły wtedy, kiedy słowa nie mogły, nie musiały, czy nie chciały być wypowiedziane, to wtedy komunikowano się za pomocą kwiatów.
Część wiedzy tej florystycznej, oczywiście ja nie zgłębiłam jej tak dokładnie, mimo że to jest bardzo ciekawa dziedzina, ale oparłam się na takim artykule pana Piotra Czuchaja, wykładowcy Polskiej Szkoły Florystycznej, no bo kto jak nie on wszystko o kwiatach wie i dlatego cytując jego niektóre tutaj sformułowania czy niektóre znaczenia kwiatów, dzielę się tym również z Wami, żebyście Wy wiedzieli też, co kwiaty znaczą. Niektóre mnie zaskoczyły, niektóre oczywiście są, tak funkcjonują w znaczeniu potocznym do dziś, ale o tym wszystkim dowiecie się z tego filmu. Tutaj o poinsecji film, taki świąteczny kwiat oczywiście, tuż przed świętami się ukaże na kanale i opowiem Wam wszystko o poinsecji, czy jest bezpieczna, czy jest niebezpieczna, jak się ją hoduje, co zrobić, jak już się skończą święta i tak dalej, i tak dalej. Ale dzisiaj, tak między tymi kwiatkami, ale dzisiaj wszystko o kwiatach i o wróżbach kwiatowych i o znaczeniu kwiatów. Słuchajcie, na początek Wam powiem, że oczywiście tutaj też dotarłam do informacji, które mówią nam o tym, co znaczy ilość kwiatów w bukietach. Natomiast moja babcia, pamiętam, że zawsze mówiła tak, dlaczego tak się utarło, że wręczamy nieparzystą ilość kwiatów, czyli 1, 3, 5 i wielokrotność tego, a nie parzystą. Jakby tradycja jest taka i kiedyś było tak, że wręczało się parzystą ilość kwiatów, czyli 2 kwiaty, 4 kwiaty, 6 i tak dalej, i tak dalej. Natomiast starzy kwiaciarze byli takimi uczciwymi, profesjonalnymi i przyzwoitymi ludźmi, że dodawali zawsze jeden kwiat do bukietu na wypadek, gdyby coś się z nim stało, gdyby nam się złamał w czasie transportu, gdyby, nie daj Boże, jakoś przywiądł, to wtedy, żebyśmy mogli go wymienić i żebyśmy nie musieli dawać obdarowanej osobie takiego bukietu z wybrakowanym kwiatem. Więc ten jeden był jakby ekstra, gdyby się coś stało. A ponieważ zazwyczaj te kwiaty były świeże, piękne i no, takie dobrze przechowywane i uczciwie sprzedawane, więc się nic nie działo i ten kwiat zostawał w tym bukiecie. I przez te lata wszystkie już zapomniano o tym, dlaczego ten dodatkowy kwiat się tam znajduje i po prostu było tylko 3, 5, 7 i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, taka historia mojej babci. Może trochę w tym legendy, chociaż nie. Moja babcia chyba pamiętała tamte czasy i opowiadała nam różne historie. Może tak było tylko w Wielkopolsce. Nie wiem, czy wyście spotkali się z taką historią i czy ktoś w rodzinie Wam opowiadał.
Czy Wy sami pamiętacie jeszcze taką sytuację, żeby tak kwiaciarze postępowali? Napiszcie mi w komentarzach, bo ja jestem bardzo tych Waszych komentarzy ciekawa. A tymczasem przechodzimy teraz już do tej wiedzy florystycznej i tak jak powiedziałam, rodzaj, kolor, ale też ilość kwiatów w bukiecie ma znaczenie i tutaj, uwaga, powiem Wam, co oznacza poszczególna ilość. Ja sobie tutaj wynotowałam, bo nie pamiętam tego wszystkiego, więc wynotowałam sobie i teraz Wam to wszystko przekażę. Uważajcie. Jeden kwiat znaczy tylko Ty. No jakby jasne. Dwa kwiaty należymy do siebie. Czyli gdzieś to tam mogło z tym, co mówiłam Wam przed chwilą, się pokrywać, bo jak mężczyzna ofiarowywał swojej wybrance serca dwa kwiaty, znaczyło tylko, należymy tylko do siebie. Trzy kwiaty, no tak, ale to już jest 3, 4, 5, no to a widzicie, nie, bo to jest 3, a potem jest 6, 8, 10, a, czyli jednak gdzieś ta parzysta liczba. No ale dobra, jedziemy po kolei. 2, należymy do siebie. 3, kocham. 6, chcę być twój. 8, pragnę cię. 10, jesteś cudowna. 11, wspomnienie cudownych chwil. Tuzin kwiatów znaczył ubóstwiam cię. 20, jesteśmy dla siebie stworzeni. Dwa tuziny, rozkoszuję się naszą miłością. Trzy tuziny, czy ktoś już teraz wręcza trzy tuziny kwiatów? Nie wiem. Rozjaśniasz moje życie. I cztery tuziny, wierna miłość. Piękne to znaczenie kwiatów, co? Jeśli zaś chodzi o kolor kwiatów, to tutaj nie do końca się w tych źródłach, do których ja dotarłam, te znaczenia pokrywają. Natomiast częściowo tak i oczywiście biały oznacza czystość, niewinność, ale też znaczy przyjaźń, znaczy szacunek, znaczy wdzięczność. Żółte kwiaty oznaczają zazdrość i gniew i to zdaje się w każdym znaczeniu. Te żółte kwiaty właśnie mają takie znaczenie. Różowe kwiaty oznaczają bezwarunkową miłość, ale też oznaczają duchowość, oznaczają delikatność. No czerwone kwiaty to oczywiście wiadomo, gorąca miłość, ale taka namiętna miłość, taka miłość z pożądaniem, tak? Mhm. Z niebieskim mam kłopot, bo w jednych źródłach wyczytałam, że one oznaczają wierność i oznaczają kreatywność, a w drugich wręcz przeciwnie. W drugich źródłach wyczytałam, że one oznaczają brak wierności. Czyli tutaj to już to są zupełnie skrajne. Więc teraz z tym niebieskim to Wam faktycznie kłopot. Napiszcie, czy Wy coś o tym wiecie, macie jakieś doświadczenia w tym względzie i możecie mi się w kwestii tego niebieskiego koloru kwiatów wypowiedzieć. Piszcie koniecznie. A ponadto fioletowe oznaczają żal i oznaczają niespełnione pragnienia, ale też oznaczają prośbę o wybaczenie. A pomarańczowe kwiaty to są kwiaty pełne nadziei. Gatunek kwiatów też ma swoje znaczenie. I to takie bardzo wymowne. Znalazłam tutaj dużo przykładów, więc jeżeli Was to nie interesuje, to po prostu sobie to przewincie albo pójdźcie sobie zrobić herbatę, albo naleć szklankę wody. I teraz zaczniemy od astrów. Proszę. Astry. Astry oznaczają, czy mówią do nas, czy do obdarowanego, obdarowanej, uszczęśliwiasz mnie każdego dnia. Bez znaczy ofiaruję Ci swoją szczerą przyjaźń. Bratek, myślę o Tobie, czekam na jakiś znak od Ciebie. Haber, nie mam odwagi, żeby porozmawiać z Tobą i się do Ciebie zbliżyć. Chryzantema biała, stara miłość nie rdzewieje. Chryzantema żółta, już Ci nie ufam. Dalia, dlaczego mnie odrzucasz? Fiołek oznacza skromność. Frezja, uznanie i radość. Jaskier, <laughs> ty niewdzięcznico, uśmiałam się tutaj przy tym jaskrze. Jaśmin, czy zechcesz być kiedyś moją naprawdę? Jemioła, zrobię wszystko, żeby cię zdobyć. Kaczeniec, smutno mi bez ciebie. Kaktus to ostrzeżenie. Kalina, nie mogę się doczekać, kiedy mnie pocałujesz. Koniczyna, może z innym będziesz szczęśliwsza? Konwalia, jesteś piękna. Krokus oznacza radość, czyli tak trochę jak frezja, prawda? Lewkonia, jeśli mnie nie chcesz, to po prostu powiedz.
Lilia, mam wobec Ciebie poważne zamiary. Lwie paszcze, zwróć na mnie uwagę, proszę. Mak, zapomnijmy o nieporozumieniach. Malwa, potrzebujemy spokoju. Margaretka, jesteś najpiękniejsza. Mieczyk, będę walczyć o Ciebie. Mieczyk, czyli gladiola, tak? Ulubiony kwiat mojego dziadka. Mięta, będę Cię miło wspominać. Nagietek, o Jezu, tu jest romantycznie, chcę zasnąć w Twoich ramionach. Narcyz, nie masz serca. Niezapominajka, chcę być zawsze obok Ciebie. Pelargonia, pragnę, abyś była szczęśliwa. Pierwiosnek, wspaniałe uczucie. Piwonia, rozchmurz się, nie bądź taka nieufna. Prymulka, nie bądź nieśmiała. Biała róża, wiem, że jesteś warta mojej miłości. Czerwona róża, kocham Cię ponad wszystko. Żółta róża, odwzajemnij moją miłość. Stokrotka, jest dobrze być przy Tobie. Storczyk oznacza zmysłowość, a tulipan cieszę się, jak Cię widzę. Tyle o tym, co kwiatami możemy powiedzieć drugiej osobie. Czy to nie jest piękny język? Może warto po prostu zacząć go znowu stosować i obdarowywać nie tylko dlatego, że kwiaty są piękne, ale też dlatego, że są bardzo wymowne. A teraz powiem Wam, co kwiaty mogą powiedzieć nam, czyli o kwiatowych wróżbach. Jest parę wróżb związanych z kwiatami. Taka najpopularniejsza to jest chyba ta, że robimy wianek z różnych najróżniejszych kwiatów albo bukiet z różnych najróżniejszych kwiatów. Potem zamykamy oczy, wkładamy wianek na głowę, bo pierwotnie sobie panny czy wszyscy, którzy zadawali sobie pytania i chcieli od kwiatów odpowiedź, od natury, to był właśnie wianek, ale możemy to zrobić z bukietem. Zamykamy oczy, wkładamy wianek na głowę, ale najpierw tak jakoś nim bukietem zakręcamy, wiankiem też. Myślimy o danej osobie albo zadajemy jakieś konkretne pytanie, wyciągamy, wkładamy rękę, wyciągamy kwiat z bukietu i otrzymujemy odpowiedź. I teraz co te kwiaty nam mogą powiedzieć? Jeśli wyciągniemy astra z bukietu, to Oznacza bądź czujny, zbliżają się kłopoty. Nasturcja mówi nam, że czeka nas ognisty romans. Narcyz, wkrótce pojawi się wielka szansa na wielką miłość, nie zmarnuj jej. Róża to Twój dobry czas, czeka Cię pasmo sukcesów. Peonia, wyruszysz w podróż, która przyniesie Ci nowe doświadczenia. Stokrotka, otaczają Cię fałszywe osoby, musisz staranniej dobierać przyjaciół. Lilia, przed Tobą okres samotności, wykorzystaj go na samorozwój i głębsze poznanie siebie. Goździk, postaraj się zapanować nad swoją zazdrością. Bez, zaczyna się dla Ciebie czas zabawy w znakomitym towarzystwie. Malwa, rozkochasz w sobie wszystkich dookoła, każdy będzie walczył o Twoje względy. Dalia, czekają Cię sukcesy na niwie zawodowej. Pozostaw umysł otwarty, zdobywaj nowe umiejętności. Orchidea, zdobędziesz bogactwo. Niezapominajka, nadchodzi dla Ciebie czas tęsknoty i smutku, ale bądź cierpliwy. Mak, Twoje marzenia mają teraz dużą szansę się spełnić. Fiołek, dostaniesz miły prezent. Ostróżka, blisko Ciebie czai się niebezpieczeństwo. Zachowaj czujność. Czyli widzicie, oczywiście możemy to traktować trochę pół żartem, pół serio, no bo to wiadomo, że z każdą wróżbą tak jest, ale we wróżbie czai się też trochę prawdy. Więc jeżeli chcecie, to sobie taką wróżbę zróbcie, tylko wiecie, nie macajcie najpierw tego kwiata, żeby zobaczyć, a teraz czatuję na bez. Tylko tak uczciwie sobie wyciągnijcie i zobaczcie, czy to się sprawdzi. Czy ta odpowiedź, którą dostaniecie, może być wiążąca. No dzisiaj taki trochę film jest przed świętami, trochę ten czas jest taki spokojniejszy i taki trochę bardziej bajkowy, więc i bajkowy film dla Was. Ale powiem Wam jeszcze o innych wróżbach, które możemy sobie postawić. Jedna jest taka, która podobno zawsze się sprawdza i nie dotyczy tutaj takich kwiatów sensu stricte, ale dwóch igieł sosnowych. Bierzemy dwie igły sosnowe i kładziemy je w miseczce z wodą, na taflę wody. I teraz, jeżeli one do siebie przypłyną jakimś takim cudem niesione na wodzie, to znaczy, że jesteście sobie przeznaczeni, albo jeszcze wcześniej musicie o kimś pomyśleć, kto jest bliski waszemu sercu. Jeżeli one przypłyną do siebie, to znaczy, że jesteście sobie przeznaczeni i na pewno los was złączy. Jeżeli natomiast nie, No to przykro, to nie jest ten jedyny ani ta jedyna. A kolejna wróżba mówi o tym, że musimy zerwać 3 liście z kwiatów albo z drzew, po prostu 3 listki. Położyć je na talerzyku w ciepłym jakimś miejscu i poczekać, aż przeschną, aż wyschną. Jak wyschną, to bierzemy zapałkę. Najpierw w przódy musimy zadać pytanie, ale takie, na które odpowiedź jest tak albo nie. I podpalamy liście. Jeżeli one całkowicie spłoną, to odpowiedź na to nasze pytanie jest twierdząca. Natomiast jeżeli się to nie uda, to odpowiedź brzmi nie. Widzicie, jakie to są ciekawe wróżby z kwiatów i w ogóle z roślin. Może warto się zabawić w te świąteczne dni też w gronie bliskich, tylko skąd wziąć kwiaty? No tak, no tak, no tak. No to nic, musimy czekać do wiosny. W każdym bądź razie teoretycznie możemy już się do tego przygotować. Drodzy moi, w środę w bonusowym filmie będzie zabawa też taka na wróżenie z kwiatów, ale już taka, wiecie, takie pewniaki. Więc serdecznie Was zapraszam, a my w przyszłym tygodniu spotykamy się przed świętami, to Wam jeszcze będę składała życzenia i trzymajcie się zdrowo, trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i do następnego razu. Pa, pa, pa.